Maćku, dużo emocji, dużo nerwów w tym, w tym secie. Zakończyło się no, dosyć niespodziewanie i w trzecim secie dużo emocji, i po meczu dużo emocji. Pojawiła się policja. Obrazki dosyć rzadko spotykane w hali siatkarskiej.
No policji to nie wiem, może kogoś ukradli. Nie mam pojęcia, natomiast yy, rzeczywiście szok i niedowierzanie, ale nie przez sędziów przegraliśmy. Przegraliśmy przez własne błędy, własną grę. Kolejny raz przestoje, bo dwa sety przegraliśmy dosyć gładko. Pierwszy i ten ostatni, chociaż ten ostatni to już tak troszeczkę był konsekwencją poprzedniego. Yy, powiem tak, na pewno nie możemy być zadowoleni, chociaż były momenty walki, były momenty takie, że, że naprawdę staraliśmy się i powiem jeszcze jedną rzecz. Yy, nie przez sędziów przegraliśmy, ale poza tym, że siatkówka jest naszą przyjemnością i pracą, mamy z niej radości i nagrody, to mamy też porażki i przykre sytuacje. To jest dla mnie przykra chwila, do której po części przyczynili się też ci dwaj, dwaj panowie dzisiaj. Myślę, że ten drugi to na pewno nieświadomie, bo nie posądzam go o to, żeby świadomie był w stanie takie rzeczy wykonywać, ale z takimi challenge'ami to się jeszcze nie spotkałem i z takimi sytuacjami jak dzisiaj. W zeszłym roku był tu kabaret na tym ostatnim meczu z Warszawą, ale to, co dzisiaj pokazali, gdzie pierwszy każe sprawdzić po bloku, drugi sprawdza linię, pierwszy schodzi ze słupka, podtrzymuje, zmienia decyzję, że wracamy do, na, swoje, na swoją stronę i gramy dalej. Za chwilę y, mówi, że nie może zmienić tej decyzji. W związku z tym mówię, kabaret i niedowierzanie, ale nie przez to przegraliśmy.